A to dotyczy już akcji Białostoku. Masakry uliczne.
Dwoma rękami, przepraszam, żeby nie...
Dwa dni przed drugą akcją, znaczy przed szesnastym, przyszedł do mnie, to był były żołnierz Armii Polskiej, który się znał na broni i który miał być szefem naszej grupy, ośmiu osób. I on przyszedł do mnie, ja, ja chowałem to na, na, na terenie fabryki, stolarni. On przyszedł do mnie, żeby mu wypożyczyć na, spra- na sprawdzenie, czy, czy warty, czy nie warty. Więc on był szefem, ja mu to dałem, pożyczyłem. Myśmy go nie zobaczyli więcej. Jak wybuchła ta akcja w nocy z piętnastego na szesnastego, ja byłem umówiony z Giną gdzieś na Polnej, już nie pamiętam gdzie. Tam miały się zebrać tych parę osób. Oni się zebrali, osiem osób, bez broni, bez niczego. Bez niczego. A jeśli chodzi o tę grupę z fabrycznej, to ja tu znałem trochę lepiej tych ludzi. Niektórych. Ich było siedemdziesiąt. Tam była jedna z moich przyjaciółek sprzed, sprzed wojny z Niemcami. Ona się nazywała Syma Supraska. Siostra Symy była zabrana i znalazła się w tej grupie, rozstrzelana. I ona się wykaraskała z tego, z ranna, z Baranowicz, wróciła do Białegostoku pieszo.
Zdajecie sobie sprawę z tego? To jest ile kilometrów? dwieście kilometrów?
Około albo, albo i więcej.
Albo więcej.
To jest około trzystu kilometrów. I ona wróciła do Białegostoku i one założyły tą grupę powstańczą z ich, z ich chłop, chłopcami. No. To jest jedna z, jeden z elementów. I myśmy myśleli z Giną się dołączyć do nich, ale już wtedy nie było można. Wszystko było zablokowane, wszystko było straszne. Nie rozstrzeliwali na miejscu. Straszne. No. Bo Niemcy ogłosili,
Mhm.
jak weszli do getta w nocy, że Żydzi, którzy się znajdą na ulicy po dziewiątej rano, będą rozstrzelani. Bez gadania. To były tanki. Więc ja wyszedłem z domu gdzieś koło trzeciej rano, czwartej, powiedziałem mamie, że wrócę. I ja wróciłem. Wróciłem z Giną gdzieś o wpół do dziewiątej, już nikogo nie znalazłem. I być może, że szukając się, myśmy się pogubili. Straszny tłok. I wyszliśmy stamtąd, z domu. Ja jeszcze nazajutrz wróciłem do domu. W czasie akcji. Myśmy się schowali gdzieś, ona miała taką w szafie.
Mhm. Kryjówkę.
Myśmy stali, osiem osób stało. I w, pod koniec dnia jeden z Ordnungsdienst żydowskich był mężem jednej z tych kobiet, która była z nami i przyszedł powiedzieć nam, żebyśmy wyszli, bo to, to na pracę biorą.
Aha.
I tak nas
Do domu.
I ja zginął się dostałem z powrotem na fabrykę Oskar Stefan i rano, siedemnastego rano, widziałem Niemca, który był strażnikiem, który nas miał straży, no, który się brał za głowę i krzyczał, i, i krzyczał, ale Gott, mein Gott. Był przerażony tym, co się działo nad, je, nad jego, przed jego oczami. Więc ja do niego poszedłem. Powiedziałem, Vene vite, po niemiecku, kommen Sie schnell, find meine Mutter, znaleźć moją matkę. I on ze mną poszedł. On ze mną poszedł i szukaliśmy. To było naprzeciwko. Oskar Stefan był tutaj, a Kupiecka czterdzieści tutaj. Iśmy cały dom prze, przebiegli. Taki króciutki bardzo epizod z tej naszej ucieczki z getta w czasie pierwszej akcji. Więc myśmy się przeszli do tego Niemca z Malą Berenzweig i z żoną Seidenbeutla. Oni tam byli. Jak myśmy wyszli, one sobie podcięły żyły obie i gestapo ich tak znalazło.
Żyły.
A myśmy poszli do tego szewca na Jurowieckiej. U niegośmy zostali jakieś dwa, trzy dni. Ja zginął. Mama z siostrą dostała się do jakiejś chłopki, gdzie przetrwała tam gdzieś na wieś. Myśmy od tego szewca dostali się do jakiejś pani, staruszki, która nas schowała przed swoim mężem. Następnie ona nam podała adres jakiejś Rosjanki. Więc ja tam zginął. Się dos... I, na, I ta Rosjanka nas posłała do żebraczki, prostytutki, pijanej. To jest kobieta jak z Maupassanta.
I ona mieszkała nad tawerną niemiecką. I tam ona nas zostawiła no, przez osiem dni. Przynosiła nam jeść. Była zalana wciąż. I to jest jedno z najpiękniejszych wspomnień z Białegostoku. Ja ją szukałem po wojnie.
Mhm.
Śladu.
A nie pamięta pan, jaka to była ulica?
Nie.
Właśnie też niesamowite.
Taka, wie pani, człapiąca ledwo. Troszkę miała z Edith Piaf. I nas uspokajała. To, co wyżebrała, to nam przynosiła. To też było.